Siemaneczko ludziska. Tu jest Kacper, po tej stronie jest Kacper Craft i zapraszam na nowy film. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie grać na Hunger Games u Hypixela. Będziecie mieli link podany IP serwera w opisie, więc nie martwcie się. I no, i wrócę do was, jak będziemy na jakiejś ręce. No, to zaraz wracam. No, już jestem. Jesteśmy tutaj na łapce Wither, jak dobrze pamiętam. Może będzie gdzieś pisała? Nie piszę, ale dobra. Tutaj mamy jakąś klasę, tu trzeba być VIP-em, ale ja lubię Archera, więc bierzemy sobie Archera i czekamy. 30 sekund. To mogę powiedzieć, długo nie było filmików, ale to także miałem problemy. Na przykład seria Survival ze Sky Island Survival nie będzie już jej, bo ten save, co miałem, przepadł mi. I na przykład Mike Survival, ale będą inne też, które są fajne. No i fajnie, mamy buciki i mamy resistance i mamy mieczyk. To jest nawet fajnie. Bijemy go, bijemy go, bijemy go, bijemy go, bijemy go. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Ej, może nic nie wziął ze skrzynki. A, Rotten Flesh to. Mam nadzieję, że nie pomyślał, że mu odpuszczę. Chodź tu. O, buciki. Chodź tu, chodź tu. No, chodź, chodź. Ma 13 żyć. Ale chyba ja mam więcej, nie mam pojęcia. Chyba go zabijemy. Gdzie jest? Tutaj jest. Zaraz dostanę mój łuk. O lol! Ło, co on ma withery? LOL! What the... Czy on ma? A nie myśl. O kurde. Ja nie mogę, co za koleś. Załatwimy go.
Przecież nie masz szans, ty masz tylko 4 życia. O lol, jest, mamy go, sypnął. Nie chcę teraz zginąć, nie. Nie wiem, które są lepsze. Żadne, ale złote fajniej wyglądają. A jesteśmy zbyt ze śrotem flesza. Jakoś zbytnio nie szukam ludzi na razie. Bo... O, skrzyneczka. O, mamy więcej strzał, mamy napierśnik, ale nie mamy żadnego hełmu. Co tu mamy? <gasps> Kurde. Dawaj z łuku. O lol! Co za koleś! O, nie widać mnie, ale wrócę do was, jak przyjdę, jak będę w nowej arence. No, to za chwilę widzimy się. Pa, pa! No, powróciłem. Teraz jesteśmy na innej mapce. Przepraszam. Przepraszam. Trochę mi w nosie swędzi mnie, bo niedawno miałem katar. Znaczy, byłem przeziębiony. I no, jak na razie jest dobrze, ale Archer Knight, Archer Knight, Knight, Knight. Archer daje nam boła, który... No jaki wziąć? Bread, food, keep. Który wziąć? Raz. Pocie poknął wielką żabę, żaba się zesrała i na ciebie wysykę azy. Okej. Archera. O, jak mnie w nosie. O, w nosie mnie swędzi. Dobra. 3, 2, 1. Lecimy! Łup. O, ale fajnie mamy. Czekaj, nie wiem, czy w dobrą stronę idę. Bo tu jest taka fajna miejscówka. Tak, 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 tak. Jest, dobrze idę. Tu jest taka bardzo fajna miejscówka. Proszę nie ole fart, co? Kurczę, tym razem wiecie co, chyba dłużej będziemy, bo tutaj jest dużo skrzynek.
O, fajne, mamy buciki i leginsy. Wcześniej wcale nie miałem leginsów. Dobra, bierzemy te dwa. O, fajne, mamy jedzenie. Czekaj, tu na pewno też gdzieś są. Tutaj jest. Tutaj, jak widzieliśmy, była skrzynka. O, jest, mamy to. Czekaj, zaraz zobaczymy. To daje nam cały, a to daje nam pół. To lepsze, a no i to. Dobra. To musimy iść na górę, bo tam jest bardzo dużo skrzynek i po drodze i wszędzie. Tutaj, no kurde, znowu mój brat strasznie głośno ma włączone granie. Ja nie mogę. O, mamy dwa butelki expa, ale fajnie. <gasps> O, ale mamy skrzynkę, to jeden plus tego, że tu spadliśmy. Dobra, musimy znowu tu spaść i od początku wejść. Mam nadzieję, że nikt tam jeszcze nie był. No ale nie wyglądało na to, żeby ktoś tam był. Tu jest następna skrzynka. Dawaj skrzynkę. Wypłyń. Jest, mam boła drugiego już. Ale ta nasza skrzynka jest chyba lepsza. Nie, bo lepsza jest, bo nasza jest ta specjalna, nie? Nie wiem, czy to dużo pomaga, czy nie. Ale już mniejsza. O kurde, ale szybko. Ale mniejsza z tym, idziemy tutaj. Tam już byłem. A, tutaj muszę iść. Tutaj. No wchodź, dobra. Może bym coś zjadł. Tutaj gdzieś będzie skrzyneczka, jak pamiętam. Tutaj. O, mamy żelazne itemki. I one są chyba lepsze, nie wiem, zaraz zobaczymy. Od złotych, ile daje nam? Półtora, dobrze. Daje nam tylko też półtora. A, żelazny fajnie wygląda. O, lepsze niż te chyba. No tak. Dobra, idziemy dalej. Tu następna. Mam następny kamienny mieczyk.
Ale szybko. Jej. I tutaj będą dwie wieże i tu będzie pełno skrzynek. Na przykład tutaj to będzie bardzo dużo skrzynek. Patrzcie, ile skrzynek. 3. Jest, mamy jeden. Musielibyśmy... O, następna. Możemy wziąć jedzenie, ale nic innego nam chyba niepotrzebne jest, nie. To idziemy tu. Idziemy do tamtej. Tamta jest bardzo dobra. Znaczy nie dobra. Wcześniej nie miałem jakoś farta z tymi... A tu byłem, tu brałem, tak. Idziemy tutaj. Ona jest prawdopodobnie dobra. No znaczy emeraldy są wszystko. Emeraldowe bloki. To chyba dobrze. Łop, łop. Tu będzie chyba tylko jedna, jak pamiętam. No. O! Ale czekajcie. Ale ona jest na co zenchantowane? Aqua. Dobra, weźmy to. Coś jeszcze. Następne XP. O, 2 expa mamy. Super. Idziemy teraz na spawn i tam sobie zenchantujemy naszego archera i mieczyk. No bo nie zdaje mi się, żeby było warto brać na armor, ale chociaż nie wiem. Ale szybko biegniemy. To mi się podoba. Łup. O nie, myślę. Czekaj, a stąd doskoczyłbym do wody. Do jakiejś wody. Doskoczę, czekaj, doskoczę. Łup. Jej! Co te robią buciki? Znaczy spodenki. Szybciej płyniemy, czy jak? No, chyba szybciej to nie płyniemy. Tam jest ktoś. Ale dobra, na razie nie idę. Na razie idę na spawn i tam sobie zenchantujemy. Mam dwa levele. Levelki. Dwa levelka. Drugiego levelka mam, powiedzmy tak.
Kurde. Gdzie tu musimy iść? Idziemy tu, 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 tu. Chyba musimy tak wejść przez górę, mi się zdaje. O, exp! O, halo. Halo, Mr. Exp. O, ale dużo expa. Experience. Skocz. Yes. Mam nadzieję, że tam na górze nikogo nie ma. Oj, nie chciałbym, żeby tam ktoś był tutaj. Bierzemy sobie mieczyk na jeden i naszego... Kurde. Nasz mieczyk na jeden. Sharpness 1. I nasz bow na 1. Power 1, fajnie. O, ktoś tu sypnął. Kurde. A może jednak... Może mogłem sobie... Kurde! Dobra. Ja nie mogę. To tak dobrze nam szło. 13 minut. To wiecie co? Dzisiaj, na dzisiaj to powinno starczyć dwie rundki. Bardzo sfejliłem obydwie rundki. No ale czasami tak się zdarza. Ostatnio nie mam wcale farta, wcale. No i to wszystko na dzisiaj, co miałem dla was do pokazania. Komentujcie, subskrybujcie. Jak to JJ Joker, żółty magiczny guziczek. Ale no i to lajkujcie, subskrybujcie i widzimy się w następnym odcinku. Pa!